Jak już zapewne zauważyliście, odcinki, które wrzucam, nie pojawiają się w niedzielę tak jak to było do tej pory, ale pojawiają się w piątek. I pewnie zastanawiacie się, dlaczego tak jest i dlaczego nic o tym wcześniej nie wspomniałem. Właśnie nie wspomniałem, dlatego że czekałem na ten szczególny odcinek dzisiaj. O czym będziemy w tym odcinku rozmawiać? Za chwilę się dowiecie. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław P. Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, dzisiejszy odcinek, jak już po tytule pewnie zauważyliście, to będzie Sunday Sample, czyli będziemy degustować sobie sample, które nazbierały mi się przez ostatnie wręcz lata, powiedziałbym. Jest ich dość sporo. Dlatego też stwierdziłem, że regularne odcinki będą pojawiać się w piątek, a o sampelkach będziemy rozmawiać w niedzielę. I tak też dzisiejszy sample, który postanowiłem z Wami podegustować, to jest sample z naszego rodzimego podwórka. Mam ze sobą Kavalana Solist Madeira Cask od pana Jarka Bussa. Jakiś czas temu, już dobrą chwilę temu, pan Jarek Buss ze współpracy z taką londyńską grupą whisky zrobił degustację online. Na to degustację byłem zaproszony. Dostałem swój zestaw sampli. Niestety nie udało mi się połączyć przez Zooma. Problemy techniczne. Nie skorzystałem niestety z tej degustacji, a bardzo żałuję, bo wiem, że pan Jarek Buss jest człowiekiem, który posiada ogromną wiedzę i mógłbym się na pewno czegoś ciekawego od niego dowiedzieć i nauczyć. Natomiast sample pozostały, więc pomyślałem sobie, dlaczego nie? Możemy te sample podegustować razem. Wy jako rodowici mieszkańcy Polski, w większości z Was przynajmniej, no, macie dostęp do tego, co pan Jarek Buss na rynek wypuszcza. Ja niestety takowej możliwości nie mam. Podejrzewam, że miałbym, ale to by się wiązało z dodatkowymi kosztami. Więc korzystam z tego, co mam na swoim lokalnym podwórku. E, więc no, no ten zestaw sampli, powiem szczerze, no ucieszył mnie bardzo mocno, bo mogę w końcu spróbować whisky, która wychodzi spod ręki pana Jarka Bussa, od naszego polskiego, jednego z niewielu do tej pory niezależnego bottlera. Więc tak, króciutko, sample, który dzisiaj będę degustował, będę próbował, to Kavalan Solist z beczki po Madeirze od pana Jarka Bussa. Whisky bez deklaracji wieku, zabutelkowana w mocy pięćdziesiąt siedem przecinek jeden procent alkoholu. Powiem szczerze, niezbyt często miałem możliwość obcowania z whisky ze destylarni Kavalan.
Jest to dla mnie destylarnia tak naprawdę nowa, gdyż no, ze względu na ceny, ze względu na, no głównie na ceny, nie oszukujmy się, no jest to whisky, która jest trochę poza moim zasięgiem budżetowym. Natomiast yy, posiliłem się o pewne zakupy w końcu, bo stwierdziłem, że no, jest wkoło tej destylarni dużo szumu. Kilka razy destylarnia zdobyła nagrodę najlepszy whisky single malt, właśnie Solist Vino Barrique bodajże. Więc no pomyślałem, trzeba spróbować. No, trzeba w końcu się przełamać i spróbować, dlatego też podejrzewam, że widzicie za mną tam nad moją głową centralnie stoi jeden Solist z beczki po Porto, którego kiedyś będziemy degustować na pewno. E, jeszcze na jedną butelkę Kavalana czekam w tej chwili na dostawę, także no idziemy w tym kierunku trochę. Dzisiaj ze względu na to, że jest to degustacja sampla, powiem szczerze, tej whisky nie próbowałem jeszcze, nie wiem co to jest. Na temat destylarni też nie będę dzisiaj nic mówił. Na temat destylarni porozmawiamy sobie więcej, jak już otworzę pełnowymiarową butlę, trochę nad nią posiedzę, po, popróbuję i zrobimy troszeczkę dłuższy odcinek. Wtedy powiem Wam coś więcej na temat Kavalana. A dzisiaj próbujmy tego, co pan Jarek zabutelkował. No tutaj na nosie jest dość srogo, powiem. Alkohol dobrze ukryty, jak na pięćdziesiąt siedem procent. Nie gryzie nie, w nos, nie, nie szczypie, ale mnóstwo słodyczy uderza na sam początek. Daktyle, figi, czekolada mleczna. Powiedziałbym nawet, że melasa. Są takie nuty właśnie ciężkie, aromatyczne, takie wręcz cukrowe nuty. Goździki, cynamon. No tutaj w aromacie jest naprawdę mnóstwo. Można by ją wąchać i wąchać. No przede wszystkim mnóstwo słodyczy, ale też trochę jakiejś orzechowości. Coś jak orzech laskowy. Aromat naprawdę niesamowity, muszę przyznać. Bardzo bogaty, bardzo treściwy, fajnie złożony. No i moi drodzy, naturalny kolor. Zobaczcie. Naturalny kolor. Próbujmy.
Whisky naprawdę gęsta, oleista, bardzo treściwa. Na początku delikatna słodycz, mnóstwo tych takich suszonych owoców, ale dosłownie jama ustna jest cała oblepiona. Bardzo fajnie kryje, bardzo fajnie przywiera. Naprawdę gęsta i oleista whisky. Podobnie jak w aromacie, dużo ciężkich suszonych owoców, daktyle, figi, rodzynka. Pojawia się odrobinę takiej cytrusowości, coś powiedzmy w kierunku czerwonej pomarańczy. Mnóstwo czerwonych owoców. Im dłużej to whisky w jamie ustnej trzymamy, tym bardziej staje się ona złożona. Czekolada. Pojawiają się delikatne nuty orzechów, delikatne nuty goździka, cynamonu. Gdzieś tam nawet przebijają się odrobinę świeższe owoce. Może nie świeższe. Coś jak suszona żurawina. Coś jak brzoskwinia taka z puszki. Taka delikatna syropowość brzoskwiniowa się pojawia. Ale ta bogatość smaku, ta struktura, konsystencja whisky, oleista, przepięknie otulająca jamę ustną. pięćdziesiąt siedem procent tutaj to nie alkohol. Uwierzcie mi, szkockie whisky w tej mocy potrafią uderzyć alkoholem. Tutaj ten alkohol jest idealnie wkomponowany w tą słodycz, w tą owocowość. Bardzo fajnie zintegrowany. Naprawdę piękna whisky. Bez dwóch zdań.
Po przełknięciu delikatna pikantność się pojawia, otulona tą słodyczą, tą owocowością suszonych owoców, czekoladą. Finish naprawdę bardzo fajny, dość długi, trzyma się języka. Na finiszu pozostaje czekolada z orzechami, odrobina rodzynek, delikatne nuty suszonej brzoskwini, odrobinę cynamonu, odrobinę goździka. I to trwa, i trwa, i trwa, i trwa. Cały czas czuję to whisky w jamie ustnej, cały czas ten finish trwa, mimo tego, że już minęła chwila. Naprawdę długi finish, bardzo fajnie skomponowana, zrobiona whisky. No jest to z tego, co kojarzę, single cask. Wszystkie solisty yy, to są single caski, więc no tutaj muszę przyznać, że no chapeau bas dla pana Jarka Bussa za selekcję tej beczki, gdyż naprawdę jest to bardzo dobra, naprawdę bardzo fajnie zrobiona whisky. Jeżeli kiedykolwiek przez przypadek pan Jarek Buss trafi na to wideo, no to z tego miejsca naprawdę chcę pogratulować i życzę dalszych sukcesów zawodowych, gdyż no, człowiek z taką wiedzą, z takimi umiejętnościami, z takim nosem i z takimi kubkami smakowymi bez wątpienia wie, co robi i jest to widziane we wszystkich jego bottlingach, które pojawiają się na rynku. No ja tak jak mówię, nie miałem możliwości próbować. To jest takie naprawdę pierwsza moja whisky e, od pana Jarka Bussa. No już jestem zachwycony na samym początku, muszę przyznać. Tych sampli jest kilka, także będziemy sobie degustować poszczególne edycje. Tam jeszcze jest chyba dwa Kavalany, Bunnahabhain i Caol Ila, z tego co pamiętam, w tym zestawie. To wszystko na dzisiaj, moi drodzy widzowie. Mam nadzieję, że taka forma Wam się podoba. E, tak jak mówię, tych sampli mam trochę, więc chcę je podegustować, a że nie lubię pić sam, to wolę pić do kamery, tak jak to właśnie robię teraz. Mam z tego dużo większą przyjemność, radość i frajdę. A przy okazji mogę się z Wami podzielić tym, co sam w tych samplach znajduję. Także to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do następnego.